Dzisiejszego dnia nie mogło zabraknąć z nami również Piotra Jarosa. Piotrze, prowadzisz działalność gospodarczą pod intrygującą nazwą Woda, Drewno, Kamień. Skąd pomysł na taką nazwę i na taką działalność?
Dzień dobry, witam Państwa. Pod taką nazwą prowadzę działalność, ponieważ działam w tych trzech obszarach. W wodzie, ponieważ robię oczka wodne, kaskady wodne, ściany wodne, za co zostałem w tamtym roku nagrodzony w firmie Messer, gdzie zaprezentowali moją jedną z prac w kalendarzu na rok 2022. W drewno, ponieważ robię altany, tarasy, ale również elementy wystroju wnętrz i od niedawna biżuterię drewnianą. No i kamień, ponieważ przy każdej tego typu pracy w ogrodzie, czy to przy altanie, czy to przy oczku wodnym, trzeba też wykonać niewielkie elementy z kamienia. Tudzież wykonuję jeszcze ściany, elewacje z kamienia lub z cegły.
To niesamowite połączenie. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jeżeli chodzi o różnorodność materiału, który wykorzystujesz w swojej działalności. A od kiedy tak właściwie działasz? Kiedy narodziła się taka pasja?
Zacząłem działać około 2016 roku. Z czasem cały czas ewoluując w różnych dziedzinach. Tak jak wspomniałem, biżuteria jest od roku, natomiast lampki, lustra czy też wazoniki jakieś 3 lata już.
Masz bogatą ofertę i wykonujesz wiele elementów, produktów z drewna. Powiedz proszę, jaki rodzaj drewna jest twoim najbardziej ulubionym, a które uważasz za najtrudniejsze, jeżeli chodzi o obróbkę?
Moim najbardziej ulubionym gatunkiem drewna jest orzech, ponieważ sami możemy zobaczyć na przykładzie tego wazonika, czy też tego lustra, jak przechodzą barwy w drewnie, naturalnie, że tak powiem, wytworzone przez naturę, tak? Najtrudniejszym gatunkiem drewna to są egzotyki. Egzotyki są bardzo twarde i bardzo trudno je ciąć i obrabiać.
A nasza rodzima akacja?
Akacja też. Akacja jest bardzo twarda. Oczywiście im dłużej będzie się suszyć, im dłużej będzie leżakować, tym będzie twardsza i obróbka jest naprawdę ciężka.
A które drewno twoim zdaniem ma najpiękniejsze słoje?
No tak jak wspomniałem, jak dla mnie najpiękniejszym drewnem to jest orzech.
Orzech pod każdym względem, zarówno pod względem kolorystyki, jak i słojów. Masz tutaj rozmaite przedmioty, które przyniosłeś z nami, aby zaproponować, zaprezentować naszym internautom. A powiedz mi proszę, ile zajmuje tobie wykonanie na przykład takiej ozdoby czy takiej lampy?
Lampa to jest proces dosyć pracochłonny, ponieważ najpierw taki plaster trzeba poddać obróbce szlifowania od większych gradacji poprzez mniejsze, aż uzyskamy bardzo gładką powierzchnię. Następnie trzeba ją zaolejować, no i zrobić z niej, że tak powiem, tą lampkę, tak? Więc wszystkie te elementy trzeba połączyć w całość. Co do biżuterii, no biżuterię generalnie najpierw trzeba zrobić sobie jakiś projekt, jakiś wzór, przenieść to na drewno, no i wycinać. Najtrudniejszym elementem w wycinaniu w tym drewnie to są te małe otworki, te małe przecięcia, ponieważ tam trzeba wejść brzeszczotem i to wszystko ładnie ponacinać, tak?
Czyli jest to niewątpliwie rękodzieło, ale do wykonania swoich prac potrzebne również są maszyny i urządzenia.
Tak, oczywiście. Do wykonania biżuterii potrzebna jest wyrzynarka włosowa, no i szlifierki, tak? Samo składanie to już jest praca typowo manualna, natomiast przy lampce no tak naprawdę wystarczy szlifierka, bo plaster, że tak powiem, pozyskuje u lokalnych producentów drewna, więc oni mi już ucinają na wskazaną grubość, tak?
No właśnie, Piotrze, powiedziałeś, że pozyskujesz plaster, drewno od lokalnych producentów i wiem doskonale, że współpracujesz również z innymi rękodzielnikami i co bardzo ważne, często surowiec, który wykorzystujesz do tworzenia twoich prac, pozyskiwany jest jak gdyby poprzez nadanie mu drugiego życia, czyli są to takie materiały, które niekiedy dla niektórych stanowią materiał odpadowy. Ty dostrzegasz zapewne w nich piękno.
Tak, dokładnie. Zarówno plastry pod lampki, jak i lustra. Jakbyście Państwo zobaczyli, jak to wygląda przed obróbką, myślę, że nie jeden z Was pomyślałby, wrzucę to do pieca. Natomiast ja, widząc taki plaster, już mam pomysł i wiem, co z takiego plastra zrobić, tak? Jeżeli chodzi o biżuterię, to często się zdarza tak, że mam kawałki drewna, dosłownie niewielkie kawalątki, które już w życiu nikt by nie pomyślał, że z tego można coś zrobić. Takie kawałki tutaj są zaprezentowane w postaci liści dębu. No i tutaj jest użyty dąb, natomiast W liściach klonu jest użyte drewno klonu.
Ja tutaj dodam gwoli doprecyzowania, że te wszystkie produkty, które dzisiaj masz z sobą, ale także tych, których nie widzimy, są opatrzone marką produkt certyfikowany Ziemitura i właśnie to przywiązywanie wagi do tego materiału, nadawanie im drugiego życia urzekło komisję certyfikującą, to, że potrafisz dostrzec w nich piękno i potrafisz stworzyć, no powiedzmy, coś z niczego. A co dzisiaj masz tutaj z sobą?
Ze względu na to, że jesteśmy przed okresem świątecznym, to przede wszystkim mam choinki, które mogą fajnie udekorować nasz salon. Ale mam też lampki, wazon i lustro, no i biżuterię. Biżuterię w wielu wariantach. Mogą to być zestawy, mogą to być, tak jak tutaj, liść dębu z dębem, jako broszka do płaszcza na przykład.
A koszt takiej lampy?
Koszt lampy to szacuje się w granicach 450 zł.
Rozumiem, ale niezwykle, przynajmniej w moich oczach, zyskuje ta piękna, oryginalna biżuteria. Czy rodzaj materiału, czy gatunek drewna, który wykorzystujesz, jest przypadkowy? Jak dokonujesz wyboru? Czy na przykład liść dębu jest liściem wykonanym z drewna właśnie pochodzącego z dębu?
Tak, właśnie liść dębu jest z dębu, klon z klonu, natomiast w niektórych przypadkach stosuję inne gatunki drewna. Właśnie wspomniany wcześniej egzotyk, ponieważ chcę, żeby biżuteria miała różne ubarwienie, a nie chcę stosować żadnych ubarwiaczy do impregnowania tego, tak? Impregnowane wszystkie, cała ta biżuteria jest olejem lnianym.
Wspaniale. A powiedz nam jeszcze, jakie spośród Twoich wyrobów, spośród Twoich rękodzieł, które z nich cieszą się największym powodzeniem, uznaniem w oczach klientów?
Ze względu na to, że produkt jest oryginalny i nie każdemu może się spodobać, ale są takie osoby, którym właśnie jak zobaczą taką lampkę czy wazonik właśnie, to bez chwili wątpienia zamawiają u mnie te produkty. To, że tak powiem, mógłbym stwierdzić, że te produkty cieszą się największym powodzeniem.
No właśnie, gdzie można je zakupić?
Można je zakupić u mnie na moim profilu facebookowym Woda, Drewno, Kamień.
Myślę, że właśnie ta lokalizacja jest najlepsza.
Tak, ja jeszcze zdradzę, że produkty Piotra Jarosa będą możliwe do zakupienia również w naszym sklepie stacjonarnym. Mamy nadzieję, że uda nam się go uruchomić w drugiej połowie przyszłego roku. Także Piotrze, życzymy Tobie powodzenia, życzymy dalszego rozwoju, sukcesów i oczywiście wielu klientów. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.